Ja idę do wody!
Zaraz, Kacper, chodź sobie zdjęcie zrobimy.
Nie!
Chodź!
I jesteśmy w Zamościu. W tej chwili miejsce, w którym się znajduję i to, co widzicie w tle, to ogólnie jest teren Starówki, gdzie za tym murem znajduje się właśnie Stare Miasto. I w tamtym kierunku będziemy zmierzać, tyle że troszkę okrążną drogą, bo chcę troszkę pozwiedzać. Na chwilę obecną nie widzę dookoła żadnego rajdu Zapdosa, ale pokażę wam jeszcze w trakcie rajdów, jak wyglądają nowe triki 2 na łapanie Pokemonów. Nie testowałem ich, tylko widziałem, może akurat się uda właśnie w ten sposób łapać te Pokemony. A teraz przydałoby się znaleźć jakąś ekipę trenerów z Zamościa. Ale wiecie co? Tak w tej chwili właśnie idę, staram się znaleźć jakiś gym właśnie z Zapdosem, żeby spotkać właśnie trenerów. Jednak cały Zamość, jak patrzę na cały ekran właśnie Gym Huntera, jest wypełniony gymami. To jest jedna sprawa. Są rajdy, ale żaden z nich to nie jest Zapdos. O, czekaj, czekaj, jest jeden Zapdos. Nie, to jest Lugia. W każdym razie, wiem jedno. Jestem głodny. Raz w życiu byłem w Zamościu i miałem wybór. Albo pójść do zoo, albo iść do McDonalda. Zgadnijcie, co wybrałem. Oczywiście McDonald. Do tej pory jeszcze nigdy nie byłem w zoo w Zamościu. Dzisiaj nie wiem, czy się uda, ale na pewno skorzystam z tej opcji następnym razem. Możecie wierzyć bądź nie, ale do tej pory, jak jestem już 2,5 godziny w Zamościu, nie złapałem ani jednego Pokemona, a przydałoby się pierwszego złapać i nazwać właśnie Zamość. Właśnie najczęściej po prostu będę odwiedzał różne miasta, właśnie po całym kraju, czy nawet całym po świecie. I tak właśnie Nick to robił w różnych krajach, tak ja teraz kontynuuję jego legacy, jego dziedzictwo, tak bym powiedział. I pierwszym z nich będzie Geodude. Mam nadzieję, że będzie miał wysokie IV, bo będę chciał go ewoluować. Albo chociażby przynajmniej zatrzymać. Wow! Niezłe CP. Malinkę? Dam malinkę. Spokojnie, malutki, spokojnie. Nagrajcie. Siądziesz.
Nie uciekaj. Gocza na krytykalu, świetnie. Teraz jeszcze Ivy. Powiedz, że duże. Above average. Niezbyt ciekawe. Ale Zamość mu się należy. Odgwiazdkowany. Lecimy dalej. Pomyślcie, że nie. Nareszcie jest. Dopiero co się zrespił na moje zawołanie. W tej chwili go nie widać, ale jest w oddali. 4 rajdy i pośród nich jest mój pierwszy Zapdos. Tam w tej chwili się kierujemy. Jest pierwszy Zapdos. W dużej ekipie 14-osobowej możemy zaczynać. Oczywiście bez prywatnej grupy, bo nie ma sensu. Jeżeli ktoś się dołączy, to z miłą chęcią zapraszam. Automatycznie <laughs> golemy.
Ja mam 6.
Jeśli dam radę, to zmienię sobie na te Piloswiny. Jestem ciekaw w ogóle, jak to będzie.
Jakiegoś mam Donphana.
Jest 4. 4 wybrałem Piloswiny. I na końcu oczywiście BC. <laughs> Standardowo.
No nie. Walczymy.
Pierwszy Zapdos. Jestem właśnie ciekaw, jak długo wytrzyma ten Piloswine.
Ja golemem walczę.
Ciekawe, jakie on ma ataki.
Nie mówcie, że na samym starcie mi się zawiesiło. Miałem testować Piloswine i co? Ambitnie widzę. Na samym starcie kilka błysków walnęło i koniec.
Dwie charge TM-ki. Dwie charge TM-ki.
Wow, nice. I teraz pokażę się informacja, że wygrałeś.
Ile masz?
<laughs> Jestem zadowolony.
9 boli.
No dokładnie, you win. Charge TMK 1, 3 rary, bardzo słabo. 20 revive, po co to?
Jeszcze by boli mniej.
<laughs> 6 boli.
Jeszcze Golden Raspberry.
Nawet patrz, 7 boli.
Ja już go mam.
Przynajmniej szanse będą. 18, 76, 87, 89.
No, weź ty, coś zrób, bo ja nie wiem. Ale mi
No, porusza się tak samo jak ten, jak Magnemite. Pierwsza poszła, to musi być na start.
No, ciągle grać, siada i ucieka. Jeszcze masz tydzień. Ja bez malinki nawet. Serio?
Great.
Jest na grejcie.
Ile ty dostałeś pokebali?
7.
Czekaj,
Pierwszy trik, który właśnie będę łapał, o ile mi się...
Siadło ci?
Nie, nie siadło. Teraz spróbujemy rzucić banana.
Właśnie banana muszę spróbować.
Nice.
No, bo już dałem. Aj.
W każdym razie trik polega na tym, że masz rzucić najpierw tą malinkę golden, później nana berry i później dalej golden.
Great.
Jestem ciekaw właśnie, ile w tym prawdy.
Serio? No. On jest ciężki. No nie, już dwa razy było.
Skończone. Jest, udało się. Trik działa.
Serio? Serio?
Golden berry rzucasz, później nana berry, czyli ten banan. I później za trzecim razem rzucasz dalej tą golden nana berry, golden berry.
Złapałem! Złapałem!
I od razu ten, siada od razu.
Ja już mam. Zapdos!
Ale no to może być tak. Jest. Udało się.
Złapałem!
Nice. Ale tak jak potwierdzali.
Charge Beam Zap Cannon.
Tak jak potwierdzali, bardzo łatwo się go łapie.
Raz.
To trzeba przyznać. Może to było ciężko. Spokojnie, dzisiaj jeszcze dam radę. Pierwszy raz moją złą pasę przerwałem. Na chwilę obecną Lugia za drugim razem, Moltres za drugim razem, Articuno za drugim razem. I po raz pierwszy Zapdos za pierwszym. Jeżeli będzie kolejny w Zamościu, no to będzie na moje najszczęśliwsze miasto. Lecimy dalej. Istne szaleństwo. W tej chwili mieliśmy wziąć udział w walce na Tyranitar'a. Jednak 5 minut temu pojawił się Zapdos kolejny, niedaleko od nas. Więc no decyzja padła. Zapdos, Tyranitar papa. Wieża ciśnień.
Zapdosa
Teraz próbujemy walczyć z naszymi Piloswine'ami. I co, bez nagrywania wszystkie Piloswine ustawiłem. Jednak kurde nie nadaje się. Są wszystkie Piloswine'y. Ciekawe jak to wyjdzie.
Ja dwa palce. Dobra, damy radę. Golema bramka,
<laughs> Ale z tego co widzę jest podwójny błąd. Kolejny. On atakuje trzykrotnie albo dwukrotnie na raz.
On co chwilę ma tego Thunderbolta.
Właśnie.
I znowu, no znowu.
On ma non-stop. On spamuje tym Thunderboltem.
To legenda.
Kolejny Thunderbolt.
Patrz! Dwa pod rząd.
Tyle Thunderboltów było, czasami się zdarzyło.
Właśnie.
Trzeciego Pokemona. No jak?
To patrz, podale podwójne.
No.
Co jest grane? Ostatni Pokémon.
Ja też mam ostatniego.
O! Jest! Czekaj. Uderzę raz, raz, tu raz. Kolejny. Trzy na raz. Ja pierdzielę.
Zabił mnie też. Uniknąłem, a i tak mnie zabił.
Dalej Thunderbolt.
Ja umarłem.
Jakim tak region, no? To jest masakra.
Ale jak on to robi?
Nie mam pojęcia. Kolejny Thunderbolt. O, czekaj, pojawiło się. Nawet nie nagrywałem ekranu, a i tak wyskoczył na samym końcu błąd. No dobra, jakiś ten pech prześladuje tego Zapdosa. Ale koniec zwycięstwo. Kolejny <laughs> raz będzie próbować tego trika od właśnie
Ten trik działa.
Prodigy Nation.
U mnie zadziałał ten trik.
Z nanabym tym Golden, Banan i Golden.
No.
Siedzi, dobra. 9 boli. Jeszcze raz próbuję ten trik.
Trzy razy pykło, ale i wyskoczył, nie wiem jak.
Mam go.
Dobra, próbujemy za pierwszym razem. Z Goldena ucieknie?
Nie, to jest jakiś...
Uciekł.
A ja go złapałem.
Mhm. Great. Na bananie.
Na Great też na bananie.
Jest i teraz Golden.
I na siadł.
Na siadł. O kurde!
Ja mu też siadę jednego.
Nieźle. Nie, dobra. W tej chwili złamałem. W tej chwili nie siadło. Trzeci, jaki był właśnie Golden, nie siadł mi. Także próbujemy jeszcze raz. Dalej na zmianę na naba.
Ja go przynajmniej mam. Ja mam defensę na low.
Nie mogę użyć żadnej malinki na Zapdosie.
A mi się jakiś tam zawioska.
A nie można wyjść i wejść.
Można. Chyba tak zrobię.
Nakarmiony.
Czekaj, jeszcze sprawdzimy to. No, nie załaduje error. Może teraz nakarmimy. Dalej wskoczy błąd.
Męczarnia Zapdos.
No patrzcie. O, jest. Tylko już nie... O, jest, no.
Koniec.
Ile byś latał? Nagrajcie tuż przed atakiem. Otwarty pokeball. O! Teraz widzimy przynajmniej jaki kolor ma w środku. Czerwony. <laughs> Nanab.
Nie ma nic z tego. Zaś ten? Nie. Dodaj go.
Mhm. Na nanabie. Nie. Dobra, i teraz wiemy, że nie potwierdził Niantic, że naprawili ten ostatni ball. Więc jeżeli ten nie siądzie, to jest katastrofa.
Mi ostatni nie siadł. Nigdy mi nie siadł ostatni.
Kolejny great. Jego niesamowicie szybko i łatwo się łapie. Gotcha! Critical catch!
Tak!
Na przedostatnim, przedostatnim. <laughs>
Critical to jest to takie do
Tutaj akurat nie siadło, bo tutaj jakiś błąd mają właśnie z tymi strzałkami.
Bo my właśnie poszli na tamtą koło ratusza.
I wróciło CP.
Tyle męcza.
Miałem 78, wróciło poprzez właśnie to, że zaktualizowało. Oczywiście upright poniżej 80. Ale siedzi.
Nie mam właśnie, mi tego brakuje.
A ja mam dwa Dragon Scale.
Drugi Zapdos siedzi.
Mi ani jednego nie dropnęło.
Mimo że CP się zmieniło, ale i mnóstwo problemów w ogóle z nim było, ale się udało na przedostatnim bolu.
A ja w sobie miałem trzy.
Dobra, jeszcze mamy niespełna półtorej godzinki, żeby znaleźć kolejnego.
Round.
Nie traćmy czasu. Mam pół godziny do odjazdu, ale zrespił się jeszcze jeden Zapdos. Mam nadzieję, że nam się uda. Blitz na końcu oczywiście najmocniejsze, żeby nam się udało w jak najmniejszym teamie. Jest. Wytrzymaj, wytrzymaj, wytrzymaj. Tak jest, 5 golami daliśmy radę. Znaczy dałem radę. Koniec.
Też piąty. O!
18-25, bez szału.
12 boli. 18,65.
No nie.
9 Rare Candy.
Your Pokémon Bank
12 Gold Raspberry.
Niebiescy zaorali.
3 za damage.
Też 3.
12 Pokeboli.
Ja 9.
Nice. Dobra, teraz na szybko łapiemy. O nie, ostatni ball.
To nie siądzie już na bank.
Nie siądzie na bank. Nawet brak Nice'a, brak Greata. Czyli nie będzie stuprocentowej skuteczności. Dokładnie. Jeden musiał uciec. Musiał. Po prostu musiał. Jednak nie jest tak pięknie, ale przydałoby się teraz, jakby nie patrzeć, zawojować inne miasta. Między innymi Warszawę już wkrótce. Także do zobaczenia, trzymajcie się, hej!
We're on the brink of a destruction light. We're all so sick of the corruption, so your food ain't fit for our consumption, so.